Rok 1939. Europa drży. Niemcy zajęły Austrię i Czechosłowację. Kolejnym celem Hitlera jest Polska. Ale zamiast ataku, najpierw ultimatum. Co by się stało, gdybyśmy się zgodzili? Hitler żąda przyłączenia Gdańska do Rzeszy, budowy niemieckiej autostrady przez korytarz pomorski, dołączenia Polski do paktu antykominternowskiego. Polska miałaby stać się wasalem III Rzeszy. Polska odmawia. Minister Beck w Sejmie. Pokój jest cenny, ale spokój naszej duszy ważniejszy. Wielka Brytania i Francja deklarują pomoc, ale później się wycofują. Gdyby Polska powiedziała tak, zostaje sojusznikiem Hitlera. Wspólny atak na ZSRR. Może Polska dostaje Ukrainę, ale za jaką cenę? Traci niezależność. Historia sądziłaby nas jako wspólników zbrodni. Polska odmówiła. 1 września atak Niemiec. 17 września atak ZSRR. Polska upadła, ale zachowała honor. Przez 6 lat okupacji, ofiary, cierpienie, ale nikt dziś nie mówi, że Polska była winna. Byliśmy pierwsi, którzy powiedzieli nie Hitlerowi. Gdyby Polska w 1939 roku przyjęła ultimatum Hitlera, mogłaby uniknąć natychmiastowej wojny, ale straciłaby Gdańsk i kontrolę nad Pomorzem, oddając Niemcom eksterytorialny korytarz. Stałaby się półniezależnym satelitą Rzeszy, zmuszonym do posłuszeństwa Berlinowi. W 1941 roku zostałaby wciągnięta do wojny przeciwko Związkom Radzieckim jako sojusznik Hitlera. Polscy żołnierze mogliby walczyć na wschodzie, ramię w ramię z Wehrmachtem. Holokaust i represje nadal by się odbywały, być może nawet z udziałem polskich władz kolaboracyjnych. A po wojnie? Zachód uznałby Polskę za zdrajcę sprawy aliantów. Sowieci weszliby z siłą, zrównując miasta z ziemią i instalując marionetkowy rząd. Polska nie zostałaby ofiarą, ale współsprawcą tragedii II wojny światowej. Zgoda na ultimatum byłaby nie tylko zdradą terytorialną, ale także moralną. Czasem opór nawet bez szans daje więcej niż ugoda z tyranią. Dziękuję za oglądanie całego filmu Błąd w shortsie. Ten film miał pojawić 21 czerwca o godzinie 14:20, a nie 20 czerwca o 17:00. Jeżeli zobaczę, że podobał Wam się ten film, to tego typu filmy będę wrzucał w sobotę o godzinie 14:20. Jeżeli chodzi o krótkie filmy, to będę się pojawiać w niedzielę, wtorek i czwartek, a w sobotę ten dłuższy, z jednego wybranego tematu z tych trzech filmów short.